Siemanko. Kolejny dzień, kolejne zwiedzanie. Dzisiaj jesteśmy w Oceanarium Maui. Pokażemy wam to wszystko. Momencik. Pokażemy wam to wszystkie rzeczy ciekawe, wszystkie zwierzątka. Co jak wygląda. Wejściówka za osobę dorosłą to jest 55 dolarów. Także no nie ma tragedii jakiejś. Dobra. Zobaczcie, tu jest rybka Dory. Kurde, nie widać. Schowała się w rogu, nie chce wyjść. Nie wiem, kojarzycie film Gdzie jest Nemo? Tam była rybka Dory, która wszystko zapominała. To właśnie Kamila zawsze mi mówi, że to ja jestem taką rybką, bo zawsze wszystko zapominam.
No oczywiście.
A to ona jest, nie? Tutaj.
Ej, patrz, mrygo mi na zielono.
To jest to.
Tu.
Ściągasz dźwięki.
Nie, bo świeci całym niebieskim światłem wtedy.
No. O, wypłynęła teraz. Chyba nie widać. Tam płynie. Bardzo fajnie to oceanarium tutaj zrobione. Dobra, chodźmy dalej. O! Tutaj już jest co oglądać.
Patrz, jaki ma śmieszny nos.
No, zobaczcie, jakie mają śmieszne nosy.
No.
Nie ma problemu, jak ktoś go zbluruje, wiesz, żeby tutaj nic nie było. O, jak to ładnie wygląda. Co to jest?
Komar?
No, ale fajne. Nie, to jest langusta, nie?
Boże, jakie duże.
To jest langusta, homary mają te szczypce.
A langusta. Okej.
W Miami takie wyławiali. Pamiętasz koło nas tam wtedy?
No, no. Płynie tu takie duże.
Bardzo fajnie to wszystko wygląda.
No. Przyszła do nas langusta. Cześć. Brzydalu.
Tu jakie muszle można znaleźć.
Ale ładna, taka duża muszla.
Ale duża jest, no.
Sugar Zone.
Patrz, jaka ta jest fajna. To czarno-biała taka, nie?
No. A zobacz, jaka ta jest tutaj fajna.
Czy to są jakieś rzadkie okazy i dlatego tutaj są, czy je można często spotkać gdzieś tutaj?
O, siema. Ale jest duża.
Jest to tam z tyłu, widzisz?
Gdzie jest?
Widzisz? Tu na dole z tyłu, za tym takim.
Aha, no.
Ale duża jest ta ryba.
Dude.
I może pójdziemy nurkować tutaj.
No, snorkeling tam był, nie? Także ja bym był jak najbardziej za.
No, jest, jest. Czy nie wiem, czy na tej wyspie zdążymy, ale chciałabym w sumie, bo chociaż trochę się boję.
No. Nie ma czego się bać. A to jest taki skalar, nie?
Co to jest za śmieszne?
Taki...
To jest skalar?
No nie wiem, no.
Tak wygląda.
Miałem kiedyś takiego w akwarium słodkowodnym.
Toxic. A te są toxic.
Tak? O.
Thales. Ale śmieszne jest.
Spodziewałem się, że taka rybka jakaś, nie wiem, podpłynie do ciebie, że ona jest toksyczna jakaś.
Ale co ona niby robi?
Toxic to jest... Toxin to predators.
Drunk or box flies.
Używa jakiś toksyn do odstraszenia swoich oprawców.
Okej.
Ale fajna jest ogólnie. Ciekawa rybka. Taka kanciasta do Minecrafta by pasowała.
Patrz.
Co to jest?
Podwodne skorpiony.
Podwodne skorpiony.
A co to jest to takie, co się tam różni?
Zobaczcie, jaki to ma...
To też jest w ogóle żyjątko. Patrz. Tu.
To też żyje?
No ma oczy, widzisz?
Aha. No, do tego nie widziałem.
To jest...
Kamuflaż na maksa. To jest rybka też. Hansi, po tych paru dniach, jak tam Maui?
Jak to Maui jest nie do opisania, jest taki sztos.
No.
Nie ma lepszego miejsca na ziemi dotychczas. Nie <laughs> wiem, jak będzie dalej, ale jak na razie jest bomba.
Dotychczas. Jeszcze Kauai, także może to przebić, bo tam jest fajny ten park jurajski, także pójdziemy zobaczyć.
Zobaczymy.
Barracuda, right? We want to make a safer, protected area. Essentially, when sharks are patrolling the reef, all the fish want to stay close to home so they don't get eaten. When they're staying close to home, they're taking better care.
Kurde, takie meduzy też są fajne. Chociaż nie fajnie jak po parze, bo w Miami miałem przygodę z meduzą. <laughs> Myślałem w ogóle, że to jakiś taka rybka, worek jednorazowy. A okazało się, że to była meduza, jak ją wyciągnąłem z wody.
Co to jest? Co to jest?
No i chciałem posprzątać, a się okazało, że meduzę ruszyłem. Nie mam pojęcia, co to jest. No i wyciągnąłem w Miami
Patrz, jellyfish.
z wody meduzę. Tak dość to parzyło, chociaż no tragedii nie było.
To takie to jest całe zwierzę, nie?
No, no. Śmieszne te zwierzątka niektóre, nie?
Ej, dużo tu jest zwierząt takich.
No. Ej. Kamila, scena z Aquamana, jak był młody.
No.
On w takim miejscu właśnie był jak to. Ciekawe, gdzie to było nagrywane, może to było tutaj.
A zobaczymy dzisiaj, no. A przeczytamy o tym.
Bo aż zrobię sobie ujęcie z trochę dalsze, bo to wygląda identycznie jak to. Chyba że mi się tak po prostu pamięta. Ale że on tu stał przy tym i gadał do tych zwierząt, do ryb. Ale teraz będzie miał ładne ujęcie Kamila, jak będziesz tak szła.
Rybki. Leży to. Na dnie, widzisz? Leży.
Aha, no. Rekin pod ziemią. Co tam jest?
Damian, ja tutaj jestem na zdjęciu.
Fajnie to wszystko wygląda. Ale nawet wiem, które. Podobne, nie? Podobne. No, bardzo podobne.
Busia nasza, nie? To jest.
To jest taka zrobiona, nie? Już.
Ne.
Zobaczcie, rozgwiazda, o tutaj jest większa.
Ale duża jest.
Starfish, tutaj są jeszcze, tutaj dwie sztuki, tak, jest jedna tutaj, jedna tam dalej, ale to już też takie większe rybki, choćby te toksyczne co były.
Są tam? Są tam?
Też taka kwadratowa. Zobaczcie. O.
Wyjdźcie mi ludziska.
Czekaj, chodź tu przeczytać to.
Co to jest? Tutaj jest, że można to tylko delikatnie, ale można głaskać.
Damian, to jest
Nie mam pojęcia, co to jest.
Black Sea Cucumber.
Man had to be sort of educated about their life cycle because they just sort of figured it out by about 1970.
Ale duże są to.
Ale są ogromne.
So their life cycle, they're very slow reproducers.
No, a ciekawostka jest taka, że przy naszej plaży hotelowej też są takie.
If they're taken out of ocean for a food source or for their
Bo dzisiaj się wynurzył,
Chicken.
shell.
uważaj. Płynie. Nie, to nie to.
A tu liść mnie zaatakował. Ja nie wiem, gdzie popłynął.
I to są monstery, no.
No. O, jest tutaj.
Dużo ich tu jest.
O.
Ale śmieszny.
No i te wszystkie ryby, te wszystkie zwierzęta występują tutaj naturalnie.
Grey
Dokładnie w tym miejscu. Bardzo ciekawe. Fajnie by to było na żywo widzieć, no. Chociaż może nie chciałbym na żywo widzieć rekina. Bardziej żółwik.
Ja bym chciała chyba.
Chyba że taki mały rekinek to jeszcze okej, ale jakiś duży to niezbyt by mnie ucieszył, jakby się pojawił. Dobra, teraz czas w końcu coś zjeść. Także idziemy na food trucki. Food trucki w Kihei. Blisko, dość blisko naszego hotelu. Także wyskoczyliśmy sobie po prostu z auta na stacji paliw. Rafcio pojechał dalej. A my sobie tutaj zaczniemy teraz ryć.
Co bierasz?
Właśnie zobaczyć muszę we wszystkich, co jest. I tyle. Wtedy wybiorę dopiero. Maui Burger Wagyu. O. O. Zobaczcie to. Aloha Burger. Może być ciekawe. Dobra, to bierzemy dwa razy Aloha.
Dwa razy?
No to mniej do ciebie, nie? Chcesz podwójne mięsko? Ja chyba sobie dorzucę jeszcze podwójne mięsko. No i tyle. Albo po prostu wezmę taki zwykły.
A patrz, a tu jest ten hurikan też fajnie ten brzmi.
O, spicy. Ja wezmę Aloha, ty sobie weź Huracana, jak chcesz.
Nie, to dwa razy aloha.
Albo ja wezmę Huracana, ty Aloha i możemy się...
Nie, nie jest dwa razy aloha.
O, okej. Tu w ogóle w tym food trucku, tutaj, bardzo miły pan tutaj pracuje. Nie wiem, czy to jest jego food truck, czy on tu pracuje. Bardzo miły pan i tak myślę, że jutro przyjdziemy tutaj do niego, bo już no, raczej nie zmieścimy, chyba że będę dalej głodny.
Albo na wynos.
To spróbuję albo na wynos, bo on ma
Te bao bułeczki.
bao buns, tak. I coś tam skosztować z tego. Fajny gościu, przyszedł z nami pogadać. Spodobały mu się dziary od Kamili. No.
I są tutaj te kartki, żeby nie dokarmiać kurczaków. Te kurczaki tutaj są wszędobylskie, no wszędzie, wszędzie są kury. Tutaj jest jeden kogucik, tam znowu kurka chodzi, tam jest kolejna kurka, jeszcze jedna. Gdzie nie popatrzycie, na Hawajach są kury. Ale w Miami było podobnie, nie? W sensie na Little Havana było na pewno dużo kurczaków, a później na Key West jak byliśmy, to też multum, multum, multum kurczaków.
Key West. No i na Key West. No co, zaraz będzie test burgerów.
No, ej. Bardzo dobre. Tutaj właśnie ten pan, który się jarał dziarkami od Kamili.
Sorry.
Ten pan, który się jarał dziarkami od Kamili, właśnie pytał, że czy chcemy coś, że wrzuci nam, da nam te napoje na koszt firmy.
Nie wiem w ogóle czemu. Sam przyleciał nas zaczepić i...
Nie wiem czemu. Sam przyszedł nas zaczepić właśnie i chciał nam dać napoje za darmo. Powiedziałem, że zapłacę za nie normalnie, że nie ma problemu. Chętnie skosztuję tych napoi, ale zapłacę za nie.
Dobre są, no, takie...
Wyszło $7 z podatkiem za te dwa napoje.
No, trochę dużo, no ale to taki...
Drogie, ale bardzo dobre.
Do mnie jest to taki smak dzieciństwa trochę, nie?
Bardzo dobre. No. Czy będzie dobre? Nie no, myślę, że dobre. Chociaż burger z ananasem to tak... Na pizzę z ananasem się nigdy nie miałem przełamać, nie? Chyba niedawno dopiero pierwszy raz jadłem pizzę z ananasem.
Ja.
No. Burger z ananasem? Brzmi ciekawie, no zobaczymy, zobaczymy. No dobra. Dobra.
O dobra, ten jest mój, bo jest awokado.
Żarełko przyszło. Żarełko przyszło. Uuu. Uuu.
Ale Jezus, jak on fajnie wygląda.
Ale się ciągnie ten ser. Dobra. Trzeba pokazać widzowi, jak wygląda.
No.
Momencik.
O nie, awokado mi zleciało.
Jest taki. Dużo serka. Fajny kotlet.
O, no.
Zobaczymy. Teraz do twojego się dorwę.
Moje awokado jest poza burgerem.
Dobra. Podnieś bułę. A też masz tego. Aha, bo ty masz dokładnie to samo co ja. Dobra, tylko ty masz awokado.
Tylko że z awokado, no.
Dobra. Sprawdźmy, jak smakuje.
O nie.
Ale słodziutki ananas.
No.
Ej, bardzo dobry jest.
No.
Bardzo dobry, naprawdę.
Dobra, to my sobie zajadamy i widzimy się później.
No.
Dobra, przyjechaliśmy jeszcze na food trucki. No, Kamila właśnie nosi. Mega spoko miejscowa też tutaj. Już w sumie byliśmy dzisiaj, ale chcieliśmy wieczorkiem zobaczyć, jak to się wszystko tutaj świeci. Kurde, niestety iPhone'em nagrywam. Kamerka została w tym. Kamerka została na mieszkaniu. No cóż. Musimy sobie poradzić iPhone'em i tyle. Dobra. Tyle z materiału na dzisiaj, nie, Kamilcia? Raczej już nic więcej nie dogrywamy. Także miłego wieczorku wszystkim życzę. Widzimy się jutro rano. Jutro jedziemy na Haleakala. Haleakala? Haleakala.
O ile uda nam się tam wejść.
O ile uda nam się wejść, bo nie mamy rezerwacji. Będziemy się wbijać bez rezerwacji. Zobaczymy. Może coś z tego wyjdzie. Dobra. Bye.